Świat jest pełen przestępców, którzy myślą, że są bezpieczni w swoich kryjówkach, bunkrach czy nawet willach. Od przemyślnych zdrajców po potężnych bossów przestępczości zorganizowanej nikt nie jest poza jego zasięgiem. 47 to zabójca bez skrupułów, wyszkolony przez tajną agencję ICA. Jego umiejętności są bezwzględne, a ofiary stają się tylko punktami do odhaczenia na jego długiej liście. Zmyka w tłumie, przekształcając się w cień, w każdej chwili gotów do akcji. Zawsze nosi nową twarz, zawsze może być kimś innym. Od kucharza, kelnera, strażnika, po zwykłego bezdomnego, czy nawet tajemniczego dygnitarza partyjnego. Nikt nie jest bezpieczny, kiedy mają do czynienia z mistrzem kamuflażu. Jego ofiary, niechlubni przestępcy, polityczni spiskowcy, seryjni mordercy, terroryści. A on jest nieuchwytny, jest niezlomny. Nikt go nie zdoła powstrzymać. Hitman, zabójca na zlecenie. Wkrótce na ekranach waszych teleodbiorników.